Numer sto siedemdziesiąt osiem, Michał Bachanowicz. Przyjechałem ze Szczecina.
Dobry, dzień dobry.
Ja powiedziałem, że prawa, prawa, lewa jeszcze.
Ja mówię, dobrze, że nie dwie lewe, tylko dwie prawe.
Udawajcie, że wam to przyjemność sprawia.
Jak zawsze.
Co? Jak zawsze, tak.
Jutra. Dobrej podróży, przygody, jedźcie bezpiecznie, widzimy się za kilkadziesiąt godzin.
Powiedz, debiutujesz w ogóle?
Nie, nie, jakieś tam ultra małe były, tak?
No co tam? Co tam masz za sobą? Ale takie krótsze dystanse?
Wiesz co, no krótsze do trzystu pięćdziesięciu kilometrów, tak na jeden dzień. To jest mój debiut, jeżeli chodzi o taki dwudniowy dystans, nie?
A dwudniowy?
Znaczy no dwa dni, no.
No dobra, dobra.
Mam nadzieję, że dwa dni się wyrobię.
Okej. Czyli co, plan, żeby jutro wieczorem być na mecie?
Tak.
To co, Ustka dzisiaj?
Dzisiaj Ustka, no obowiązkowo, no jestem uparty. Tego się będę trzymał, nie? Żeby do Ustki dojechać. No trochę kilometrów jeszcze zostało, ale najgor-, najgorsze te hopki, które były na tym pierwszym dniu, to już praktycznie są za nami.
Jak te pierwsze sto kilometrów oceniasz?
No było co robić, ale to, to też było dobrze, dobre z rana. Rano było chłodno, więc takie pokręcenie pod górki no, rozgrzało troszeczkę mięśnie, temperaturę.
Na rozgrzewkę.
Więc fajnie, nie?
Plan na dwa dni. Rozumiem, że rozgrzewka była. Okej.
Zobaczymy, jak będzie tego drugiego dnia, bo to krótki jakiś tam nocleg w Ustce, z cztery, cztery i pół godziny, czwartej trzydzieści, jak się rozjaśni, jazda dalej, nie?
Dobra.
Dlaczego akurat Wanoga? Znaczy, co cię tu przygnało?
Wiesz co? Troszeczkę ograniczony czasowo jestem, jeżeli chodzi o dojazd do ultra. Starałem się, żeby było coś długiego, ale z drugiej strony, żebym nie jechał dwa dni w jedną stronę, dwa dni w drugą, więc Wanoga od Szczecina jest relatywnie blisko.
Czyli logistyczne sprawy zadecydowały.
Tak, logistycznie. No poza tym no Wanoga, nie? No to trzeba przyjechać.
No, to prawda. To robi się jak kultowy wyścig powoli.
No w tym roku jest już drugi jakiś tam ultra. Pierwszy no to był szóstego stycznia, Wataha, druga łapa. No, nawet z dobrym czasem się udało dojechać, no ale to jechałem z kolegą Danielem, więc fajnie się z nim jechało.
Wyciągasz jakieś wnioski z tych kolejnych startów? Coś zmieniasz, ulepszasz?
Na pewno dochodzę do takiego wniosku, że więcej trzeba jeździć, nie? Chodzi o takie techniczne, no to na pewno coś tam zawsze człowiek się uczy.
Więcej jeździć, masz na myśli tak zwane dupo kilometry po prostu, tak?
Tak, tak, tak.
Aha.
Aczkolwiek no do Wanogi miałem się lepiej przygotować, a wyszło jak zawsze, czyli klops, nie?
Czyli na świeżości bierzesz.
No może nie na świeżości, ale plan był zdecydowanie bardziej ambitny, żeby więcej tych kilometrów zrobić, nie?
A co stanęło na przeszkodzie?
No na przykład no życie, no czas, nie?
Okej.
Rodzina, praca to jest największy ogranicznik w większości chyba, nie?
A jeżeli chodzi o rozwój, bo taki właśnie coś inaczej bierzesz, jakiś inny rower i na... No powiedz co.
Co rower, póki co półtora roku ten sam gravel Cross S R sześć zero. Odkąd mam gravela, no to praktycznie tylko na gravelu jeżdżę. Krosa M T B sobie wisi grzecznie w garażu, a, a jeżdżę gravelem. No to, to jest po prostu to, czego zawsze szukałem. No i fajnie, że jest coraz więcej takich zawodów gravelowych, nie? Że to stało się mega popularne.
A te pierwsze sto kilometrów trasy to jest gravelowe? Jak byś to ocenił? To jest właśnie, to jest trasa na gravela?
Wiesz co, no na gravela to bardziej takie szutry, nie? Te, te pierwsze sto kilometrów to takie mieszane było, dużo, dużo takich single tracków było, dużo leśnych.
Ale przyjemnie się jeździło, jeździłem gorsze trasy, więc, więc póki co jest przyjemnie. Było trochę piasku, no ale co to za jazda gravelem bez piasku, nie?
Rozumiem, że rzeczy do spania nie masz ze sobą, tak?
Nie, nie. To co mam, to gdzieś tam jakiś nocleg w Ustce zaklepany jest, tak żeby, mam nadzieję, że gospodarz mnie przyjmie, jak przyjdę gdzieś tam po dwunastej, bo myślę, że gdzieś tam do dwunastej będę w Ustce, nie? No, a jak nie, no to zostaje spanie na pit stopie, na materacu. Jest dobrą opcją.
Jak z jedzeniem i z piciem? Masz jakąś koncepcję? Jak, jak sobie z tym radzisz?
Większość to mam ze sobą żele, batony.
Czyli co?
Sporadycznie będę uzupełniał gdzieś tam w żabkach.
Ale to co myślisz, że mógłbyś do Ustki dojechać na tym, co masz w tej chwili?
No na pewno, no na pewno, ale mm, w łebie zrobię sobie tam pół godziny przerwy, tak żeby troszeczkę odsapnąć.
I będzie obiad jakiś jedzony?
Żeby odsapnąć. Nie, bo to za ciężkie. No, no nigdy nie wiesz, co zjesz po drodze, tak?
No też prawda. Chyba na Ułanie chłopak walczył o pierwszą dziesiątkę.
No.
Zjadł hot doga na jakiejś stacji. dwadzieścia godzin leżał i wymiotował w, na kwaterze.
No właśnie o to chodzi.
Mówi.
Wiadomo, batona jakiegoś zjesz, no to to jak go jadłeś wcześniej, to jest małe prawdopodobieństwo, żebyś miał jakieś tam e, niestrawności, nie?
No tak. Czyli stawiasz na wypróbowane jedzenie po prostu.
Raczej tak. Wiadomo, no kawa jakaś po drodze będzie. Lubię kawę, więc jedna już była na osiemdziesiątym trzecim kilometrze przed Żabką. No więc później na pewno też jakaś kawa jedzie.
Dlaczego ty to robisz? Jaka motywacja stoi za tymi zawodami?
Kurde, wiesz co? Tak się zastanawiam. Po co ja jechałem, nie? Żeby się o, zmęczyć niemiłosiernie. No ale to się robi dla własnej satysfakcji, dla sprawdzenia siebie. No i nie ma co ukrywać, o, gdyby nie rower, no to siedziałbym przed telewizorem i gnił, nie?
Okej.
A tak to zawsze jest okazja do tego, żeby, żeby wyjść, trochę tam pojeździć.
Spotyka się ze znajomymi też na rowerze.
No dobra, ale można pojechać na taką wycieczkę po prostu. Nawet traka z zeszłego roku wziąć, przejechać to. Dlaczego ten start z numerem? O co tu chodzi?
Zawsze element rywalizacji powoduje to, że no jedziesz szybciej. Adrenalina na starcie no powoduje to, że nawet jakbyś nie chciał, to i tak pojedziesz, nie? I ruszysz. W zeszłym roku wakacje robiłem tak sobie turystycznie na cztery dni R dziesięć. To też lubię, nie? Tak na spontanie sobie pojechać, spanie gdzieś tam pod namiotem. To co innego, nie? Brakuje takiej adrenaliny.
Masz jakieś plany na ten sezon jeszcze startowe?
No raczej krótkie dystanse. Zapraszam do Szczecina paprykarza.
O, Paprykarz Szczeciński, fajna nazwa.
Tak. E, tak, to żeby był, był smaczek, to jest paprykarz z gruzem, nie? No bo tam jest paprykarz, sporo gruzu.
Okej.
Trasa wymagająca, ale to co jest fajne, że jedziesz w terminie o, taki, jaki ci pasuje, nie? Ważne, żeby zarejestrować szlak, a pod koniec możesz M T B jechać, bo są to raczej nie przyjedziesz, nie?
A, okej. Ale gravel, tak? Gravel, gravel. Okej.
Pod koniec sezonu tam spotykamy się w towarzystwie, no i dekoracja zwycięzcy.
A ile kilometrów? Ciekawe.
dwieście osiemdziesiąt w tym roku, o pięćdziesiąt krócej, w zeszłym było trzysta dwadzieścia, nie?
No to ciekawa formuła, jeszcze nie słyszałem o takiej.
Tak.
Dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Dzięki.
Mega się rozmawiało. Zawsze na koniec poproszę epickie machnięcie. Trzymaj się, powodzenia.